Cześć ludzie, Mejos z tej strony. Mam dla was dobrą wiadomość. Otóż od dzisiaj jestem szczęśliwym nabywcą mikrofonu Blue Yeti i zrobimy sobie unboxing. Także tu się go otwiera. O, kurde, zapakowany na amen. O. <clears throat> Domyślam się, że go się będzie wyciągać tak. To na razie włożymy. Jak się go wyciąga z tego teraz? O. Aha. <clears throat> Tu trzeba taśmę przeciąć. O, na sam początek dostajemy kabel. Jest to kabel U S B, mini U S B. <clears throat> Oczywiście instrukcja. U. I teraz to, na co wszyscy czekaliśmy. Czekałem ja. A. Ten oto piękny mikrofonik. Proszę. Tutaj widać ma wejście mini, mini U S B. Tutaj można podgłaśniać lub ściszać głośnik na słuchawkach. Można go fajnie wyciszyć takim guziczkiem. Tutaj jak czuły jest mikrofon i co jest fajne w tym mikrofonie, można ustawić, z której strony mikrofon będzie odbierać dźwięk. Czyli na przykład tylko z przodu, tylko z tyłu, z boku lub tylko z góry. Naprawdę fajna rzecz. Stojak jest porządny. Widzicie, stoi to, nic się tym nie chwieje. <clears throat> Także no. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że od teraz jakość moich nagrań będzie jeszcze lepsza. Pozdrawiam. Ja się już z wami żegnam. Na razie.